Witajcie przyjaciele. Dzisiaj joga na odporność. Co prawda każdy ruch jest dobry, ale w jodze niektóre asany potrafią nam w tym trochę lepiej pomóc. Dobrze. Usiądźmy na chwilę w siadzie skrzyżnym. Zamknij oczy, jeśli chcesz, i złap chwilę. Może masz intencje na ten dzień, na ten wieczór. A może po prostu chwila uziemienia. Oddychaj w swoim rytmie, nic nie zmieniaj. A teraz wróć do mnie i na wdechu unieś ręce do góry, a na wydechu zejdź na swoją lewą stronę. Przeciągnij cały prawy bok. Prawa dłoń ciągnie nas daleko do boku. Wdech, góra i na wydechu zmieniamy stronę. Teraz rozciągamy cały lewy bok. Nasza lewa dłoń ciągnie nas do czekoladki, która jest akurat na półce. I na wdechu do góry. I teraz skręć się na, za swoim lewym ramieniem. Wdech, wróć do góry. I na wydechu skręć się za swoim prawym ramieniem. Cudownie. Zrób wdech, wróć do góry i złącz dłonie w koszyczek. Przeciągnij się. I teraz taką wariację krowy kota sobie zrobimy. Wdech, góra. I na wydechu wypnij, zegnij kręgosłup. Wdech, góra. Na wydechu wypnij kręgosłup do tyłu. Wdech. Cudownie, jeszcze raz przeciągnij się. Cudownie. Teraz zacznij krążenia całym tułowiem. Najpierw w jedną stronę. Głęboko, mocno pochyl się. Cudownie. Płyń sobie z oddechem. Słuchaj własnego ciała. Jeżeli chce się gdzieś tam bardziej wygiąć, to się wygnij. Zmień sobie stronę. Rozgrzej kręgosłup.
Przy okazji troszkę ręce już zaczynają pracować. Pięknie, zatrzymaj się. Wyprostuj lewą rękę w stronę maty, a prawą połóż na głowie w okolicy skroni nad uchem. Przechyl głowę do prawego ramienia. Nie dociskaj, wystarczy ciężar swojej dłoni. Teraz zmień stronę. Poczujesz rozciąganie od ucha przez szyję do ramienia. Pięknie. Teraz powolutku wejdźmy sobie do klęku podpartego i wykonajmy kilka razy krowę kota. Wdech krowa, wydech kot. Wdech krowa i wydech kot. W swoim tempie. Cudownie. <laughs> Listki mi spadają, ale mamy w końcu piękną polską złotą jesień. Cudownie. Teraz wykonaj krążenia całym tułowiem. Wsłuchaj się w ciało. Jeżeli musisz gdzieś się bardziej wygiąć, to się wygnij. Pięknie zmień stronę. Cudownie płyń z oddechem cały czas. Super, zatrzymaj się, podwiń palce stóp i podnieś się powoli do klęku. Jesteś? Pięknie. Lewą dłoń połóż na lewą piętę, posij biodra do przodu, a prawa dłoń ciągnie nas do tyłu do wygięcia. Na chwilę zostajemy, ale tylko po to, żeby za chwilkę zmienić stronę. Także teraz prawa dłoń ląduje na prawej pięcie, lewa nas ciągnie daleko do tyłu. I teraz uwaga, robimy mały flow z prawej na lewą. Z lewej na prawą i znowu. Kilka razy. Pamiętaj za każdym razem wypychać biodra daleko do przodu. Dłoń ciągnie nas mocno do tyłu. Niech to będzie mocne wygięcie, mocne otwarcie klatki piersiowej. Super, zostań na chwilę.
Pięknie. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Pięknie. Zmień stronę jeszcze raz. Znowu zostaniemy tu jeszcze chwilkę. Trzy, dwa, jeden. Pięknie. I teraz uwaga. Odłóż drugą dłoń na piętę i wejdź do pełnego wielbłąda. Postaraj się opuścić głowę jak najdalej do tyłu, ale jeśli czujesz dyskomfort, zostań w miejscu dla ciebie najlepszym. Wypychaj biodra, otwieraj klatkę piersiową. Zrób przestrzeń dla płuc, dla głębokiego oddechu. I teraz uwaga, powoli odłóż ręce na biodra i dopiero wyjdź z tej pozycji. Usiądź na piętach i wykonaj skłon. Spróbuj umieścić czubek głowy na macie, czoło jak najbliżej kolan i teraz na prostych rękach chwyć się za stopy. Jesteśmy teraz w zającu, który świetnie równoważy nasze wygięcie do tyłu. No i teraz uwaga. Możesz zostać tak jak jesteś, jest super, ale jeżeli czujesz przestrzeń, zrób za plecami koszyczek i powoli przenieś ręce za głowę. Nasz zając nastroszył właśnie swoje długie uszy. <laughs> Zostańmy tak na chwilkę. Jeżeli masz ochotę, to spróbuj. Jeżeli nie, zostaw dłonie na stopach. Oddychaj spokojnie, a jeżeli masz ręce za plecami, to powolutku zacznij je opuszczać do stóp i wyjdźmy z tej pozycji do klęku. Jesteście ze mną? Pięknie. No dobrze. Wejdźmy do klęku podpartego i od razu do psa z głową w górę. Przespacerujmy się. Zginaj raz jedno kolano, raz drugie. Dociskaj piętę do maty. Super. Zatrzymaj się i wyciągnij prawą nogę do góry, zegnij ją w kolanie i wykonaj kilka krążeń. Myślę, że z dziesięć będzie fajnym rozwiązaniem, fajnym rozgrzaniem dla naszych bioder.
Mogą być trochę kanciate, nic nie szkodzi. Super. Zatrzymaj się i poślij teraz prawą nogę do przodu na matę i usiądź w pozycji gołębia. Takiego półgołębia. Zależy mi na tym, żeby jednak pięta była blisko biodra, a nasz tułów nie schodzi na matę, tylko jest pięknie wyprostowany do góry. Czubek głowy ciągnie nas do góry. Patrz przed siebie. Wyprostuj się, odpychaj się dłońmi od maty. Otwórzmy klatkę piersiową. Oddychaj, wpuszczaj głęboko powietrze w płuca. Super. Teraz przechyl się na prawą stronę i pociągnij lewą nogę do przodu. Ułóż ją za prawym udem. Możesz tak zostać z prostymi plecami, ale możesz wyciągnąć prawą rękę do góry i uginając łokieć umieścić hak za kolanem. Lewa ręka z tyłu na macie, patrzymy za lewym ramieniem. I zostaniemy sobie troszkę w tym skręcie. Pięknie, pamiętaj oddychać sobie swobodnie, w swoim tempie. Uwaga, prawa ręka teraz leci do tyłu na matę, biodra unosimy do góry, a lewa ręka ciągnie do wygięcia. To taka wariacja pozycji dzikości. Oddychaj. Pięknie. Wróć, połóż obie dłonie z tyłu na matę. Lewa noga zostaje na prawym udzie, a prawa noga idzie jak najbliżej klatki piersiowej. Porozciągamy sobie troszeczkę nasze tyły nóg. Odcinek troszeczkę lędźwiowy, biodra. Teraz oprzyj się mocno na dłoniach i stopie prawej i wypchnij biodra wysoko do góry. Wejdźmy do pozycji stołu. Na jednej nodze. Prawa noga mocno nas trzyma, lewa cały czas na naszym prawym udzie. Otwórzmy przód naszego ciała, ale przy okazji dodajmy mu trochę energii. Super. Wróć na matę, rozplątaj się i wróć do psa z głową w dół. Pięknie. Przespaceruj się tutaj troszeczkę, zanim pójdziemy dalej, bo wszystko musimy zrobić na drugą stronę. Pięknie. Lewa noga do góry. Uginamy ją w kolanie i wykonujemy kilka krążeń. Policz do dziesięciu.
Nie zapomnij oddychać. Niech ten ruch jest płynny z Twoim oddechem. Pięknie. Jeszcze raz. Dwa. Cudnie, zatrzymaj się i poślij lewą nogę do przodu, do półgołębia. I ponownie. Nie chcemy schodzić jak najniżej, zostajemy wysoko. Pięta blisko bioder. Noga z tyłu aktywna. Czubek głowy ciągnie nas ponownie do góry. Dłonie odpychają nas od maty. Otwieramy klatkę piersiową. Oddychaj cały czas przez nos. Wdech i wydech. Rozluźnij ciało. Pięknie. Teraz poślij prawą nogę do przodu, za lewe kolano. Oczywiście możesz tu zostać albo wyciągnij lewą rękę do góry, następnie załóż ją za prawe kolano, lewa ręka z tyłu na matę, skręt. Patrzymy za swoim prawym ramieniem. Czy coś tam ciekawego się dzisiaj dzieje? Czy kompletnie nic? Biała ściana. <laughs> Oddychaj. Jeszcze chwilkę. Super. Teraz uwaga, lewa ręka z tyłu na matę, wypchnij biodra do góry, a prawa ręka ciągnie nas do wygięcia. Znowu wchodzimy w taką wariację dzikości. Mocne ciało. Nie zapadaj się w biodrach. Wypychaj biodra wysoko do góry. Super. Wróć. Oprzyj dłonie za sobą i dźwignij lewą nogę w stronę klatki piersiowej. Prawa noga dalej leży na lewym udzie. Poczuj rozciąganie. No i tu oczywiście zasada im bliżej, tym mocniejsze rozciąganie. Na spokojnie. Otwórzmy biodra. Cudownie. No i teraz uwaga. Mocno stopa i dłonie dociskają maty i biodra góra do pozycji stołu. Balansuj na jednej nodze. Mocne ciało.
Staraj się, aby kolano, które jest w powietrzu, było bardziej w poziomie niż szło do góry. Próbuj to skontrolować. Pięknie. Cudownie, wróć na matę, rozplątaj się i wróć do psa z głową w dół. Na chwileczkę spacerek. Super, zostańmy na chwilę w psie, nie ruszajmy się. Rozciągnijmy cały kręgosłup, tyły nóg, dociskaj pięty do maty. Nie zapomnij oddychać. Ekstra. Usiądź sobie na macie. Ostatecznie przejdziemy sobie do leżenia na plecach. Zejdź sobie delikatnie, powoli na plecy, podciągnij kolana do klatki piersiowej i pobujaj się troszeczkę na prawo, lewo, rozmasuj kręgosłup. Wyprostuj prawą nogę, lewą trzymaj przy klatce piersiowej. Spokojnie oddychaj. Za chwilkę wykonamy skręt. Teraz powoli kolano ląduje po prawej stronie. Prawa dłoń dociska, lewa ręka prostopadle do maty. Patrzymy za nią. Każdy wykonany dzisiaj skręt poprawia krążenie, poprawia pracę naszych narządów wewnętrznych poprzez właśnie taki masaż. No i oczywiście relaksuj się. Teraz wróć do leżenia na plecach. Chwyć lewą ręką zewnętrzną krawędź lewej stopy i wykonaj jednostronną pozycję szczęśliwego dziecka. Kolano chce być jak najbliżej maty. Otwieraj mocno biodro. Prawa noga cały czas na macie. Super. Przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej i teraz wyprostuj lewą nogę, a prawą dociskaj do klatki piersiowej. Relaksuj się. Zamknij sobie oczy, jeżeli jeszcze masz otwarte.
Teraz uwaga, wykonaj skręt. Prawe kolano ląduje po lewej stronie na macie. Prawa ręka wyciągnięta prostopadle do maty i patrzymy za nią. Lewa dłoń dociska prawe kolano. Super. Wróć. I teraz chwyć zewnętrzną krawędź prawej stopy prawą ręką i wykonaj znowu taki połowiczny, szczęśliwe dziecko. Kolano dociskamy do maty. Kolano chce być jak najbliżej maty. Pięknie. Odłóż teraz nogę na matę. Wejdziemy sobie w szawasanę. Połóż się wygodnie na macie. Zamknij oczy. Poczuj ciężar swojego ciała. Weź spokojny wdech przez nos i długi wydech. Rozluźnij stopy, nogi i biodra. Poczuj, jak brzuch unosi się i opada w rytmie oddechu. Rozluźnij klatkę piersiową, ramiona, dłonie, twarz. Z każdym wdechem wypełnia cię świeża energia. Z każdym wydechem odpuszczasz napięcie i zmęczenie. Delikatnie poruszaj palcami rąk i stóp. Przeciągnij się. Kiedy będziesz gotowy bądź gotowa, przewróć się na bok, a potem usiądź. Ja już tu czekam na ciebie. Pięknie. Jesteś tu ze mną? Cieszę się. Teraz weź wdech, unieś ręce do góry. I na wydechu powoli opuść je na wysokość serca. Bardzo Ci dziękuję, że tu jesteś, za tą praktykę, za zaufanie i mam nadzieję do zobaczenia po raz kolejny. Namaste. A jeśli masz ochotę, zasubskrybuj mój kanał. Doceniam każde wsparcie, każdy komentarz, każdego lajka. Mam nadzieję jeszcze raz do zobaczenia.